Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Historycznych Śmieci. Dziś przeanalizujemy sobie chyba jeden z najbardziej rozpowszechnionych w internecie husarskich memów. Zapraszam. W wersji tego memu w internecie jest od groma, ja jednakże wziąłem ten, bo ten jako pierwszy mi się, mi się wyświetlił. I czytamy. Jeden z najbardziej cenionych wodzów w historii ludzkości, król szwedzki Gustaw drugi Adolf miał o husarii powiedzieć: gdybym miał taką jazdę z moją piechotą, obozowałbym tego roku w Konstantynopolu. Nie jest to pierwszy raz, kiedy czytam te słowa, bowiem czytałem je kilka razy wcześniej w różnych artykułach i książkach bodajże Radosława Sikory. No, aczkolwiek jakoś nigdy się temu dokładnie nie, przy, nie przyglądałem. Jednakże na potrzebę tego materiału przyjrzałem się temu dokładniej i co się okazało? A mianowicie to, że dziwnym trafem jakoś nigdzie nie potrafiłem znaleźć przypisu do tego cytatu. Po prostu nikt jakby się nie odwoływał do tego cytatu, jakby do źródła, z którego ten cytat pochodzi, jakichś pamiętników, jakiegoś listu czy czegoś tam podobnego. Nigdzie po prostu tego nie było, nawet w artykułach takich, no, na stronach stricte historycznych. Dopiero źródło do tego cytatu znalazłem w notatkach Radosława Sikory dotyczących bitwy pod Gniewem. Bodajże notatki są z dwa tysiące dziewiątego roku, jeśli nie mylę, chociaż pewnie były aktualizowane później, bo zresztą pisał, że będzie to aktualizował. No i tam mamy już podane źródła. Są to rys panowania Zygmunta trzeciego Wazy spod pióra Albrechta Stanisława Radziwiłła. I tam właśnie Radziwiłł, opisując bitwę pod Gniewem, a dokładnie szarżę husarii z pierwszego dziesiątego, czy dziesiąty to jest listopad, nie, to jest październik, sorry, dziesiąty to jest pierwszego października tysiąc sześćset dwudziestego tysiąc sześćset dwudziestego szóstego roku, tak, pisze. Zaiste, dobrze wojsko walczyło, kiedy nieprzyjaciela z góry spędziło. Niektórzy z naszym zapałem uniesieni na koniach z góry w dół skoczyli i do nieprzyjaciela dotarli. Co widząc Gustaw zdumiały zawołał: o, gdybym miał taką jazdę z moją piechotą, obozowałbym tego roku w Konstantynopolu. Słyszałem, że najlepiej tego dnia odznaczyła się chorągiew Niewiarowskiego. Chorąży postrzelony był kulą przez środek ciała, także z przodu i z tyłu cały krwią był oblany i oddech mu zatamowany. Miał zatamowany. Jednakże przez cały rok, przez rok cały w Gdańsku wyzdrowiał i teraz jeszcze cudownym sposobem żyje. Zapewne dnia tego Gustaw mocno był w strachu, my zaś dobrą mieliśmy otuchę. Tak więc mamy tutaj wszystko ładnie i pięknie opisane. Słowa są jeden do jeden przeniesione do mema, więc no wiecie, spoko. Jednakże warto tutaj się zastanowić, kim był w ogóle ten Stanisław, tfu, Stanisław Albrecht Stanisław Radziwiłł. Otóż ciutkę wyżej Radosław Sikora napisał: trzecim źródłem pisanym przez świadka tych zdarzeń jest rys panowania Zygmunta trzeciego, pióra księcia Albrechta Stanisława Radziwiłła, kanclerza Wielkiego Litewskiego. Radziwiłł był wówczas, naówczas właścicielem Gniewu oraz okolicznych wsi, w tym Ciepłego i Gronowa. Był też stale przy królu Zygmuncie, choć nie miał powierzonych żadnych obowiązków wojskowych. Tych, którzy hetmanili, i tak, jego zdaniem, było zbyt wielu. O szarży husarii Radziwiłł napisał tak. I z tego fragmentu dowiadujemy się kilku rzeczy. Po pierwsze, co chyba zresztą nie jest zbytnio odkrywcze, że Radziwiłł jest Litwinem.
I dwa, że był on stale przy królu Zygmuncie, czyli nie brał udziału w szarży, ani nie był w obozie przeciwnika, tak jak, to, tak jak na przykład to był, jak zrobił Szemberg w, podczas bitwy pod Chocimiem w tysiąc sześćset dwudziestym pierwszym, gdzie po prostu on przez trzy czwarte bitwy siedział w obozie przeciwnika i robił im tam dywersję dyplomatyczną. Powstaje zatem pytanie, skąd Radziwiłł wiedział, co wykrzyknął Gustaw drugi Adolf, będąc przez cały czas w swoim obozie i po prostu nie mając fizycznie szans, żeby go usłyszeć. Zresztą w następnym zdaniu mamy nawet poszlakę mówiącą nam, że Radziwiłł nawet tej bitwy zbytnio nie ogląda, a mianowicie słyszałem, że najlepiej tego dnia oznaczyła się chorągiew Niewiarowskiego. Czyli no nie widział nawet tej szarży i nie, nie rozpoznawał nawet chorągwi, które tam szarżowały. Po prostu słyszał od kogoś tam innego. Od na przykład, nie wiem, hetmana czy króla. No i teraz kolejne pytanie, od kogo mógł on w takim razie usłyszeć, co powiedział król szwedzki? Zastanówmy się. Odpowiedź A. Od husarzy, którzy brali udział w szarży. Ja na starcie bym to odrzucił, ponieważ no, jako husarz szarżujący na nieprzyjaciela masz inne cele, zadania niż słuchanie jakiegoś typka siedzącego na koniu, mówiącego po szwedzku bądź po niemiecku. Bo w sumie nie wiadomo, w jakim języku on to dokładnie powiedział, ale na pewno nie po polsku. Poza tym istnieje dosyć mała szansa, że husarz, do którego strzelają, do który, który musi, nie wiem, skakać, jest skupiony na czymś innym, usłyszał w ogóle jakieś słowa typ, jakiegoś randomowego typka, którego nawet pewnie nie rozpoznał. Pozostaje zatem opcja B, czyli od jakiegoś jeńca nieprzyjaciela, kogoś, kto, nie wiem, został złapany i przekazał im te informacje. Tylko teraz powstaje kolejne pytanie. Czy jak się złapiesz żołnierzy nieprzyjaciela, to pytasz się go, jak ma rozłożone wojska, ile ma zaopatrzenia i tym podobne? Czy pytasz się go, a co wasz król uważa o naszej wspaniałej husarii? No właśnie, no. Zatem, moim zdaniem, najbardziej prawdopodobne wydaje się to, że po prostu Radziwiłł zmyślił te słowa. No i teraz pytanie, dlaczego miałby je zmyślać? No chociażby po to, żeby jakby wybielić tą porażkę pod yy, gniewem. Chociażby dlatego, no. Żeby pokazać, że jak to Polacy zresztą lubią bardzo robić, że pomimo, że przegraliśmy, to i tak moralnie wygraliśmy, no bo Gustaw drugi Adolf tak był zachwycony naszą husarią i była tak wspaniała ta jazda, że ja pierdolę. I żeby nie było, podkreślę tutaj od razu, że to, że ja coś uważam za najbardziej prawdopodobne, nie znaczy, że tak jest i że to jest jedyna prawdziwa prawda historyczna. To jest po prostu moje prywatne zdanie na ten temat i moje prywatne rozważania. No dobra, przejdźmy teraz do komentarzy. Jako że w ostatnim czasie nie pojawiło się nic takiego nowego, ciekawego i błyskotliwego na trzy strony, to odgrzeję trochę kotlet sprzed trzech miesięcy. Komentarze te pochodzą spod filmu Muzg obala mity na temat husarii, gdzie, jak sama nazwa wskazuje, mówi o husarii, jednakże oczywiście tutaj musiał się gościu popisać wiedzą, bo jak jest temat o husarii, to oczywiście trzeba napisać, że petychorcy i pancerni to ta sama formacja, bo wiecie, jak jest temat o husarii, dostajesz na wypracowaniu, masz napisać o na przykład Wokulskim, to ty piszesz o Rzeckim, bo czemu nie?
No i jeszcze mi pisze, że przecinek bez spacji pod Mohylewem stu czterdziestu czterech husarzy broniło się przez siedem godzin, na ratunek przyszło trzystu czternastu husarzy i pancernych. No to go poprawiłem, no, że to nie jest ta sama formacja, na ratunek nie przybyła żadna husaria, bo tam walczyła rota Kazanowskiego w obronie przez te siedem godzin, czy osiem może nawet. No i tak jak tutaj piszę, na ratunek przyszła rota kozacka Krzysztofa Radziwiłła i Pytychorska Temruka Szymkiewicza. No i żadni pancerni nie mogli tam przebić, bo zostali tworzeni w tysiąc sześćset siedemdziesiątym szóstym roku, tak oficjalnie. Bo zresztą zaraz do tego później przejdę. Jakim cudem zatem mogli być pod Mohylewem prawie sto lat wcześniej? Na to oczywiście uruchomił się inny typek, bo wiecie, nie znam się, ale się wypowiem, tak jak ostatnio Kotarski zrobił ten film. To jazda kozacka równa się jazda pancerna, no bo co, no bo sto lat istnienia... Dobra, dalej. Co jak co, ale to chyba powinieneś wiedzieć, skoro zgłębiasz siedemnasty wiek. No dobra, i teraz powiem coś, co zatrzęsie światem niektórych osób, a mianowicie to, że jazda pancerna i jazda kozacka to nie jest to samo. A dlaczego nie jest to samo? No bo już współcześnie to, to rozróżniali między sobą. W spisach różnych mamy osobno jazdę pancerną zapisywaną w tych samych dokumentach, żeby nie było. Mamy jazdę pancerną i obok jazdę kozacką, więc ewidentnie to nie jest to samo dla współcześnie żyjących. Warto tutaj również zadać sobie kolejne pytanie, a mianowicie to, kiedy się pojawia ten termin jazda pancerna. Otóż pojawia się on mniej więcej z początkiem powstania Chmielnickiego. I ogólnie spekuluje się, że to po to, żeby można było po prostu łatwo rozróżnić, że idą na przykład kozacy, to chodzi, to no nie, po prostu nie wiesz, czy chodzi o kozaków w sensie jazdę kozacką, czy w sensie nasi, czy idą kozacy w sensie Chmielnickiego. No i właśnie po to to głównie miano wprowadzić. Aczkolwiek, jak jeszcze raz powtórzę, oficjalnie państwo przyjęło to dopiero w tysiąc siedemset sześćdziesiątym, tfu, tysiąc sześćset siedemdziesiątym szóstym roku. Więc no, gdzie powstanie Chmielnickiego, a gdzie to gdzie oficjalne przyjęcie? Przecież to trzydzieści lat różnicy. No i teraz komuś może się nasunąć kolejne pytanie. Skoro ówcześnie rozróżniali jazdę pancerną i jazdę kozacką, to na podstawie czego to rozróżniali? Co? Pancerza, uzbrojenia, koni może? Otóż konia z rzędem temu, kto to wie, naprawdę. Jeśli chodzi o źródła polskie, to właśnie jest dosyć spory miszmasz z tym wszystkim, bo Polacy błędnie po prostu nazywają niektóre typy jazdy, na przykład jeśli chodzi o rajtarię, arkebuzerów i karabinierów, to dla Polaka to wszystko to jest rajtaria ogólnie rzecz ujmując. I dopiero jak czytamy jakieś inne pamiętniki, to nagle się okazuje, że w miejscu, gdzie powinno być trzy chorągwie rajtarskie, nagle się okazuje, że mamy arkebuzerów, rajtarów i, i kirasjerów na przykład. Bo czemu by nie? Bo jeden na przykład jest Januszem wojskowości i przybył sobie po prostu na pospolite ruszanie i napisał, że i po prostu widzi jakiegoś zachodniaka na koniu, to od razu pisze o rajtar, rajtar, rajtar. A idzie jakiś gościu, który no, walczył trochę, widział y, wojny, widział zachodnią sztukę wojną i widzi, no, że ma jakiś arkebuz, więc to pewnie jest arkebuzer. Żeby nie być gołosłownym, przytoczę tutaj teraz trochę nazw jednostek funkcjonujących w skarbowości na początku siedemnastego wieku. No tam powiedzmy do tego tysiąc sześćset dwudziestego dziewiątego.
Tak więc mamy Equitibus hastatis gravioris armature, Equitibus hastatis, Equitibus husaris, Equitibus Germanis scolopetariis, Equitibus Germanis, Equitibus harcabuseris, arquebuseros, Equitibus leioris armature, Equitibus Cosacis, Pedidibus Germanis vulgo dragonis, Pedidibus Ungaris, Pedidibus Polonis, Pedidibus Ordinaris, Pedidibus Electis. No i dobra, starczy już tego. Tym akcentem chciałbym się z wami pożegnać. Do usłyszenia. Narka.